No witam wszystkich na tej serii. Jestem bardzo pokojowym graczem, co jest bardzo złe w tej grze, bo normalni, profesjonalni gracze, pros, oni rozwalą już jedną cywilizację a 20-30 tur temu. No ale cóż. Okej, więc nieźle. Okej, tu mamy za dwie tury będzie zbudowana świątynia, temple, więc oni zaczną się uśmiechać. Zacznij pracować tutaj. Tak, za dwie tury. Jest ok. Zaczną się uśmiechać i później zbudujemy forge'a i później zobaczymy.
काम के लिए तैयार हैं।
Tak, dobrze. Mamy Archera. Odkrywamy mapę. Co by było na tyle? Czy tu jest jakieś miasto? Tak, Sparta, ok. Więc nie jest źle tutaj, jakbyśmy założyli miasto. Czy się mylę? Jakbyśmy tutaj założyli miasto, bo tu jest freshwater i byśmy wtedy złapali te terytorium tutaj. Okej. Chyba już odkryliśmy to, co mieliśmy odkryć. Możemy tutaj czekaj. Okej. Ścinamy. Tu zrobimy kopalnię. Dobra jest. Czy coś rośnie? Czy coś jest spieprzone? Może sprawdzimy, tak? Po kolei. Dobrze. Za dwie tury. Dobrze. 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 Bardzo dobrze. On rośnie. Zamiast rosnąć, to może Zacznij tak. Wiem, jest stagnacja, ale wyprodukujemy nową osobę. Tutaj natomiast chcemy, żeby to rosło jak najszybciej i zarabiało jak najwięcej forsy dla nas. Tutaj podobnie, niech to rośnie. Tutaj w ogóle słabo rośnie. Za 4 tury library. Ok, w miarę dobrze jest. Tutaj jest Agra. To dopiero zaczęło. Niech szybko buduje ten monument, żeby robić kulturę. Jest ok. Zbudujemy drogę. Osadzimy tutaj obrońcę. Jest jeszcze jedna rzecz, gdzie judaizm jest w Agra. Ok. A Bombay może Forge za 3 populacje i Delhi może Settlera. Ok, więc ścinamy tutaj. Jest jeszcze jedna rzecz. Nie chciałem tego ruszyć. Możemy wziąć sobie matematykę. I może to zrobimy.
If in other sciences we should arrive at certainty without doubt and truth without error, it behooves us to place the foundations of knowledge in mathematics.
Mamy za darmo. To był prawdopodobnie błąd. Powinienem matematykę zrobić, odkryć i następną technologię wziąć. Ale teraz zrobimy to, że będziemy mieli za każde zniszczenie lasu będziemy mieli ekstra tutaj. Ok. Ekstra produkcję, więc ok, dobra jest. Bierzemy estetykę. A jesteśmy ciekawi, czy możemy coś zmienić. Nie. Jestem ciekawy, czy możemy coś pohandlować. Możemy z Gilgameszem pogadać trochę. Ty. No nie, no to są te, co mogą ci dać oddziały wojskowe, więc to mi się nie podoba. Sorry. Czy ktoś ma jakąś estetykę w ogóle? Technologię? Ten ma kalendarz. Kalendarz bym bardzo chciał. Wszyscy mają matematykę już? Tak. Ten nie ma alfabetu.
Wiesz co? On nienawidzi Gilgamesza. Jest ostatni. Pomożemy ci? Damy ci priesthood. On mi da masonry. Ok. I damy ci alfabet. A masz. Zacznij mnie lubić. I dostaliśmy +1. Our trade relations have been fair and forthright. Co to znaczy? Tłumaczenie jest na polski, przetłumaczę tak po swojemu. To znaczy, że wykiwali nas w pretraktacjach handlowych. Że dostali więcej od nas giftów, bo daliśmy mu gifta, czyli za darmo tą technologię pierwszą, drugą. I on dlatego zaczął nas bardziej lubić, więc okej.
It is from their foes, not their friends, that cities learn the lesson of building high walls.
Okej, tutaj będziemy mieli zaraz library, czyli zaraz będzie większa kultura. A oprócz tego będą mogli pracować nad czymś. Więc niech zacznę pracować nad nowym miasteczkiem. Co tu jest grane? Okej. Tu są Babilończycy, więc Babilończycy są dosyć daleko ode mnie. I chcę pokazać, tutaj się pokazała morda. Zielona. Taka, że żyga. I co to znaczy? Mamy -1 jedzenia i to oznacza, że jest już syf w tym mieście. A dlaczego jest syf? W tym momencie syf jest dlatego, może to pokażę, bo jest floodplain, jest ten teren i ta floodplainy to są wspaniałe, wspaniałe pola, żeby je pracować, ale one dają w tym momencie +2 żygających, bo tutaj jest taki właśnie syf. No więc tak to wygląda, ale nie jest źle. Więc to znaczy -1 chlebek, a -1 chlebek to mamy w dupie, bo i tak rośniemy za dużo. Więc damy tutaj naukowca i niech przestanie rosnąć. Dopóki możemy i możemy zbudować potem barak. Czemu nie? Tutaj natomiast budujemy settlera. Ok, dobra.
Okej, więc budujemy monument. Jakoś zbudować nie możemy. Nie, musimy lepiej tutaj być. Okej. Tutaj zbudowaliśmy już. Nie, ty masz zacząć pracować. No nie, no za 9 tur będzie. Chociaż ja lubić pieniądze. <laughs> No nic, będzie nieszczęśliwy. Możemy zbudować tutaj drogę do tego surowca, które będzie z monarchią bodajże. Okej. Czy to już wszystko, czy to już całą mapę widzimy? Może teraz pokażę tą mapę. Więc tutaj mamy nasze cywilizacje. Nie widzę tylko... Czekaj, czy to jest Hastings? Tutaj jest tundra. Tutaj jeszcze, okej, tutaj jeszcze się nie osadzili. Trzeba tylko zobaczyć tutaj. Okej. Więc tym gościem pójdziemy tutaj. Czemu nie? I tu jest już granica tego terytorium ich. A tu się zaczynają Dutch, czyli Holendrzy. Okej. Mamy estetykę.
Art for art's sake is an empty phrase. Art for the sake of truth, art for the sake of the good and the beautiful, that is the faith that I am searching for.
Więc to jest estetyka. Estetyka dużo mi nie daje. Możemy 3 cuda budynki zrobić. To jest Partenon, który jest w miarę dobry. Zobaczymy, co w tym mieście jest. Co żeśmy zbudowali. Ok, mamy library, czyli mamy już wszystkie budynki kulturalne w miarę dobrze. Możemy zbudować Forge'a. Czemu nie? 20 tur. 12 tur, ale wtedy się zmienia. No dobra, nie jest źle.
आपकी सेवा में।
Moment, dlaczego to tak słabo budujemy tego gościa? Aha, bo rośniemy. Bo on zmienił tutaj automatycznie. Dziękuję ci. Nie, my chcemy ten monument mieć za 6 tur.
Okej, a ty? Tu jest barbarzyńca. Okej, interesujące. To by było na tyle, jeżeli chodzi o zwiedzanie tych rejonów. Więc chyba by było na tyle. Chociaż możesz pójść tutaj. Okej, więc tu jest Sparta. Czy my chcemy założyć go gdzie? Będziemy w wojnie kulturalnej. Ale tego się nie da zrobić. Okej, to nic. Jak widzimy, tu już mnie wyparł, ponieważ on tutaj gdzieś ma nowe miasto. Ten monument będziemy mieli za 6 tur, to jest dosyć długo. Czy możemy to forge szybciej zrobić? Tak, możemy go tutaj wypieprzyć. Ten las wypieprzymy. Robimy teraz literaturę. Czy możemy z kimś pogadać? Możemy. Oni chcą matematykę, a dadzą mi monarchię 429. Kto mnie najbardziej lubi? Okej, wszyscy mnie w miarę lubią. Ten jest +1. I ta jest +1. Politeizm a estetykę. 429, 143. To jest 400, 500, liczmy tam koło 600. No co? 429 kontra 350, 450, 500. A spierdalaj. To jest dobra technologia, co ty pieprzysz? To jest matematyka. Francuz? Co mi dasz za to? Monoteizm. Nie? A co mi dasz też za alfabet?
A dasz mi monarchię? Możemy wziąć monarchię. To jest 171, a to jest 429, więc to jest 350. No nie. Jesteś chujowy. Możemy monoteizm i monarchię z kimś wziąć. Z tym możemy monarchię. Z tym, że matematyka jest taką rzeczą, że matematyka daje możliwość zrobienia katapulty bodajże, tak? Czy mi się tylko tak wydaje? Zaraz zobaczymy. A gdzie są units? Katapult. Nie, construction jest katapulty. Ok, więc matematykę. Możemy pohandlować matematykę. To mi troszeczkę zajmie, bo wszyscy chcą matematykę. Wiesz co, ten nie ma nawet alfabetu. 429 na 171. Wiesz co, jesteś chujem. Ale serio. Okej, a czemu nie zrobić tutaj drogi? No. To był błąd i teraz zaczniemy ścinać tutaj. To był misclick. Ok, tego zetniemy, żeby forge'a zrobić. Tu jest miasto barbarzyńców. Interesujące. Ty, moment. Tu jest dwóch warriors. Z tym, że oni są dosyć daleko ode mnie. Ale to nie jest złe miasto <laughs> chyba.
काम के लिए तैयार हैं।
Jakbyśmy wzięli to miasto szturmem. Nie wiem, czy to mi się uda.
Tu mamy Amsterdam. Kurwa. Okej, zaczniemy czopować, ponieważ w następnej turze zaczniemy budować wielką bibliotekę. Tu mamy bibliotekę? Tak. Czy zbudujemy tutaj najpierw Forge'a, a później bibliotekę? Zobaczymy. Dobra, zaczniemy czopować. Choppy, choppy. Tak. Okej, Forge będzie za 13 tur.
Some books are to be tasted, others to be swallowed, and some few to be chewed and digested.
I mamy literaturę. W następnym wideo zaczniemy budować wielką bibliotekę. Do zobaczenia.